Hej, cześć, witajcie. Jak się dzisiaj macie? Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Ja was znowu witam spod mojej pracy. Dzień dobry, dzień dobry. Dziś będziemy się troszkę cofać w czasie do początku tygodnia i do zeszłego spotkania sobotniego. Mam nadzieję, że pamiętacie jeszcze, co było nie na tym sobotnim spotkaniu, tylko na spotkaniu, które było tydzień wcześniej. Cześć Roman, dobrze Cię widzieć. Dzień dobry wszystkim. Czy ktoś pamięta mniej więcej, o czym było w zeszłym, nie w tym tygodniu, nie na tym spotkaniu, którym teraz byliśmy sobotnim, tylko na to, co było na poprzednim? Dzień dobry wszystkim z Podlasia. Nasze okolice. Mianowicie, co mam na myśli? Nie wiem, bo nie wiem, czy ktoś będzie pisał, czy nie. Czy ktoś pamięta, co było na tym spotkaniu sobotnim?
Ale o co mi mianowicie chodzi? Kryzys i wychodzenie z niego, jak ja też z Podlasia. Nowy dzień, nowe zadanie, Bóg do wszystkiego, co dzisiaj. Teraz się sam zastanawiam, czy to było tydzień temu, czy jeszcze wcześniej. <laughs> W każdym razie, o co mi chodzi, to było te spotkanie, na którym Ewa mówiła o tym, żebyśmy uwielbiali Boga w tym, czego jeszcze nie widzimy. I kiedy Pan Bóg nam obiecywał, że te nasze marzenia, te właśnie te rzeczy, które bardzo byśmy tak chcieli, o których Ewa prosiła, żebyśmy myśleli na spotkaniu wtedy, zamknęli oczy i pomyśleli o tym, co tam tak głęboko nam w serduszku siedzi, to że Pan Bóg chce nam to dawać, nie? I że on nam obiecuje to wtedy, że to się stanie. I to jeszcze wcześniej. A widzicie, no to przepraszam, to moja wtopa. <laughs> Ale tak mi się skojarzyło. W każdym razie o co mi chodzi dokładnie, to o to, że są takie dni, kiedy właśnie Pan Bóg obiecuje nam takie rzeczy, nie? I ja pamiętam, po tym spotkaniu byłem taki super zadowolony, że tak, że uwielbiam Cię, Panie Boże, że to na pewno się stanie, nie? Że wierzę w to, że wiem, że Twoje obietnice są prawdziwe, nie? Że naprawdę wierzę w to, że mi to obiecujesz. I <laughs> jak w sobotę byłem taki strasznie właśnie podjarany tym wszystkim i tak dalej, to się śmieję, że w poniedziałek już było na zasadzie, o nie, to nie ma sensu. <laughs> I o czym chciałem do was powiedzieć, to o tym, że często wystarczy tylko parę dni. Tylko parę dni wystarczy, a człowiek potrafi to gdzieś zagubić, nie? Ale w ten poniedziałek w czytaniu naszym w poniedziałkowym jest rozmowa Jakuba, znaczy Bóg zwraca się do Jakuba, nie? W momencie, kiedy on śpi. I jedno z ostatnich zdań, które mocno mnie tak uderzyło, to jest właśnie jak Bóg mówi, że ja jestem z tobą i będę cię strzegł, gdziekolwiek się udasz, a potem sprowadzę cię do tego kraju, bo nie opuszczę cię, dopóki nie spełnię tego, co ci obiecuję. I wiecie co, tak sobie pomyślałem, że Pan Bóg naprawdę taki jest, że On nie zostawi nas, nie opuści, dopóki nie zrobi tego, czego nam obiecał. I tak naprawdę o tym, co chciałem do was powiedzieć, to tak naprawdę przypomnieć o tym, że wszystkie obietnice, które Pan Bóg nam daje, nie? I może są niektóre nawet dalej, tak? Wcześniej, w sensie się wcześniej zostały nam obiecane, aniżeli to nawet ten tydzień czy 2 tygodnie wcześniej, tak? Gdzie już ja przykładowo akurat w tym przypadku bardzo szybko mi się udało to zgubić, tak? Ale że Pan Bóg nam to mówi, nie? I to mówi, powiedział do mnie w poniedziałek, tak? Przez to czytanie, które przeczytałem, ale mówi do nas wszystkich dzisiaj i czy tego słuchasz teraz, czy będziesz odsłuchiwał, czy może trafisz po prostu jakoś na te słowo, tak? To Pan Bóg mówi do nas wszystkich dzisiaj, że nie opuszczę cię, dopóki nie spełnię tego, co ci obiecałem. Więc to jest coś, co chciałbym wam dzisiaj przekazać, o czym chciałbym przypomnieć, bo Pan Bóg naprawdę chce nam po prostu dawać wszystko to, co nam obiecuje, nie? I mimo, że my często właśnie gubimy tę myśl, ja tak przynajmniej mam, tak, że czasami nawet bardzo, bardzo szybko mi te myśli uciekają, to wiem, że Pan Bóg jest taki, nie? Że On chce spełniać te obietnice. Jedyne, co my musimy zrobić, to trwać przy Nim, nie? I wierzyć w to, że to tak naprawdę jest. I tak naprawdę śmieję się, że musimy Go słuchać, nie? Żeby nie po raz kolejny może nie dać Mu szansę na to, żeby do nas powiedział. Bo takie też doświadczenie z ostatnich dni, śmieszne trochę jak dla mnie, ale jednak też takie trochę tak mocno dość trafiające do mnie, jest takie, że byłem w jednym miejscu i tak naprawdę wcale długo nie byłem. Tam zajechałem w jedno miejsce, nie, chwilę pobyłem i się śmieję, że wychodząc z tego miejsca, wychodziłem z takim ogromnym bólem serca, nie? <laughs> I się śmieję, że ten, tak jakby jakoś ten ból tak mocno mnie dotknął, na tyle, że wsiadłem do auta i tak sobie pomyślałem, że nie chcę, nie? Nie chcę tego tak jakby przeżywać, nie chcę tego bólu gdzieś czuć. Jedyne, co zrobiłem, to włączyłem muzykę w aucie, głośniej podkręciłem, nie? I żeby tylko zagłuszyć, nie? I tak naprawdę myślałem sobie, że zagłuszę swój ból. A W praktyce wyszło, że tak naprawdę do pewnego stopnia zacząłem zagłuszać to, co Pan Bóg chce do mnie powiedzieć przez ten ból, a nie ból sam w sobie. I tak sobie pomyślałem, że kurczę, nie, że no właśnie to jest to, nie? Często tak jakby Pan Bóg nawet chce do nas coś powiedzieć, może coś nam przekazać, coś obiecać, cokolwiek, a my tak naprawdę gdzieś tam może pod wpływem bólu, może pod wpływem czegokolwiek innego właśnie próbujemy gdzieś włączyć muzykę, zagłuszyć, żeby tylko nie słuchać, nie? Co prawda Pan Bóg jest na tyle cudowny i wszechmogący, że <laughs> dalsza część tego mojego doświadczenia była taka, że to mi zaczęło... O, wiewiórka, ale śmiesznie, przepraszam. To, że Pan Bóg tak naprawdę, wierzę w to, że to Pan Bóg zrobił, tak, ale ta muzyka zaczęła mi się zacinać, zaczął mi się telefon wyłączać, nie? I tak naprawdę miałem ten czas, mimo wszystko, żeby nie uciekać. Miałem ten moment takiej ciszy, tak, żeby zastanowić się i zwrócić do niego, nie, że tak naprawdę dobra, widzę, nie? Widzę, co robię. Widzę, Panie Boże, że tak naprawdę to nie prowadzi mnie w tą stronę, którą bym chciał, że tak naprawdę w tym momencie widzę to, że tylko i wyłącznie próbuję zagłuszyć i próbując zagłuszać swój ból, zagłuszam tak naprawdę Ciebie. Więc do tego, czego chcę was też zachęcić, to do tego, że dajmy mu się usłyszeć, dajmy mu szansę, żeby do nas mówił, nie? I żebyśmy mogli go usłyszeć, a każdą obietnicę właśnie, którą on dla nas ma, on spełni. Cierpliwość niestety nie jest moją silną stroną, ale wiem, że to jest coś, czego niestety może w tym wypadku trzeba, nie? I to znowu, nie? Zawsze z pożytkiem dla nas, żeby czegoś nas nauczyć. Jak mówię, ja nie jestem najmocniejszą osobą w cierpliwości, ale widzę tak naprawdę właśnie, że czasami zostawiając niektóre rzeczy, to akurat a propos pracy, tak, ale że tak naprawdę próbując nie gonić może za czymś, na przykład za sensacją czy czymś, tak, to ta cierpliwość okazuje się, że i tak się dowiem tego, co mam się dowiedzieć, tylko że po prostu nie zaśmiecam sobie głowy tym wszystkim, czym wszyscy rozmawiają wokół, <laughs> może tak. Ale tak konkludując i wracając, wiem, że też powtarzam często swoje myśli, ale tak jakby zawsze mam wrażenie, że chciałbym przekazać to myśli, które powtarzam parokrotnie, żeby to były te myśli, z którymi chciałem was zostawić. Wierzmy, trwajmy i mimo, że czasami wymaga to dużo cierpliwości, to On to uczyni. Bo nie opuszczę cię, dopóki nie spełnię tego, co ci obiecuję. A Pan Bóg chce obiecywać i obiecuje nam bardzo dużo. Więc trwajmy, bądźmy. I życzę wam wszystkim wytrwałości, tak samo jak sobie. <laughs> Więc takie myślę na dziś. Dziękuję wam za to, że jesteście. Życzę wam cudownej soboty. Mam nadzieję do zobaczenia wieczorem. Mimo że pogoda nie najpiękniejsza, to cudnej soboty wam życzę i do zobaczenia też za tydzień. Pa, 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 pa.